Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj premierka. Tym razem jestem na czas z premierką i nowa zdrapka Big 777 za 10 zł. Mam 3 sztuki. No zdrapka chyba nie jest nowa, w sensie, że już kiedyś chyba była, ale ja nigdy takiej nie drapałam. Drapałam tylko Ekstra 777, która jest właściwie analogiczne, ale ta mi się bardziej podoba. Lubię połączenie zieleni i czerwieni. No także zobaczymy. Wylosowałam sobie zdrapki bez patrzenia, co biorę, i wziął mi się 21 numerek, drugi i szósty. Także ta 21 i tak lubi do mnie trafiać mimo wszystko. No i co? W zdrapce szukamy siódemek. Jeśli znajdziemy dwie w rzędzie, mnożymy razy 2, jeśli 3, mnożymy razy 3 kwotę. Stopni wygranych jest 9 i główna to 507 tysięcy. No to co, walczymy może o chociaż jakieś 400 zł. Na główną mogę jeszcze chwilę poczekać. No dobra, drapiemy. 3 sztuki, zaczynamy od najwcześniejszej z numerkiem drugim i szukamy tych siódemek. Mamy banknot, worek i korona, garniec, safe i podkowa. Trzeba uważać na kontrolne, bo widziałam, że są pochowane gdzieś tutaj na polu gry losowo. Gra czwarta, safe i jest siódemka w zdrapce z numerem 2. Super, że nie będzie zera. I wiśnia. Gra piąta, wiśnia, ananas i pik. Dalej monety, jak w Fast Cashu, worek i koniczyna, truskawka, gwiazda i jabłko. Ok, gra ósma, banknot, złoto i cytryna. No będzie jeszcze jakaś siódemka. Ananas, banany, garniec, no chyba że ta jest z główną, no to nie da się trafić dwóch. Dzwon, jabłko, bank, cytryna, złoto, koniczyna, gwiazda, diament i jest druga siódemka, no to głównej nie <laughs> będzie, ale jest co najmniej 20 zł, także i tak jestem zadowolona. Fajnie. Diament, bank, winogrono, podkowa, serce i serce, o dwa serca w rzędzie, ciekawie. Dobra, co pod pierwszą? Dycha, a pod drugą? No też dycha, 20 zł mamy. Kontrolne Y.
Także fajnie, już jest 20 na 30. Jeszcze dwie zdrapeczki. Numerek szósty jako kolejny. No, może tutaj. Gra pierwsza serce, monety i dzwon. Dzwon, podkowa i monety. Dalej pomarańcza, pomarańcza i cytryna. Worek, wiśnia i korona. Bank, sejf i truskawka. Korona, worek i cytryna. Podkowa, bank i truskawka. Dobra, druga część. Pik, banknot, pierścień. Pik, banany, koniczyna. Złoto, jabłko i złoto. Coś mi się wydaje, że tutaj nie będzie wygranej. Dziękuję, kochani, za liczny udział w ankiecie. Na 700 subskrypcji planuję rywalizację trzech zdrapek po 10 zł, każdej po 3 sztuki. No i wybieracie, jaka to będzie rywalizacja, z udziałem jakichś zdrapek. Ok, tu nie ma nic ZV. No i jak na razie wygrywa zestaw z krzyżówką. Ciekawa jestem, czy tak zostanie. Jeśli jeszcze ktoś z Was nie oddał głosu, to zapraszam. Ok, i zdrapka z numerem 21. Banany, banki, jabłko. Gra druga, pomarańcza, wiśnia, podkowa. Gra trzecia, worek, cytryna i worek. No i zapraszam oczywiście do subskrypcji, żeby móc jak najszybciej zrealizować ten odcinek. Myślę, że będzie ciekawy. Gra szósta, wiśnia, bank, gwiazda. No, siódemka niech wpadnie, chcę być na 0. Gra ósma, winogrono, arbuz i diament. Dziewiąta, sejf, monety i pik. Pik, truskawka, ananas. Złoto, koniczyna i ananas. Jabłko, dzwon i złoto. Coraz mniej szans. Korona, pierścień, truskawka i sejf, gwiazda, cytryna.
Szkoda, myślałam, że może uda się odzyskać wkład. Gdzie jest druga kontrolna? No jest tutaj YW. No to 21 i 6 puste, ale na szczęście numerek 2 dał 20 zł, także wkład 30, wygrana 20. Jestem zadowolona. Myślę, że całkiem fajnie wypadło. I co? Zapraszam na sobotni odcinek i nie będzie to 100 równa się x, ponieważ postanowiłam zrobić tydzień przerwy i w sobotę zrobimy sobie coś innego, ale postaram się, żeby było ciekawie, także zapraszam. No i wiecie, jak macie ochotę, to zostawcie coś po sobie. I co mogę więcej powiedzieć? Życzę Wam powodzenia w Waszych drapingach. Niech ta premierka Wam pójdzie trochę lepiej niż mi. Najlepiej niech będą same plusy, żeby w końcu trochę to lotto skubać. Dobra, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!